Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Zobaczymy. Dzisiaj mamy Dreadful River i zobaczymy, co to będzie za gra. Czy będzie kolejna dobra? Chociaż ostatnia nie była. Ze znaczkiem dobre demo. Zobaczymy, co tutaj będzie. Optymalizacja już w menu trochę mi leży. No i tu jest rzecz, którą ja osobiście nie akceptuję. Jak może być Early Access demo? To jest, słuchajcie, nieważne, ale to tylko moje. Nie ma języka polskiego. Dobra, tu jest, zgadzam się. Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Help tu muszę wybrać. Bądźmy koniem. Zacznij naszą podróż. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy tej gry. Premiera ma już bardzo niedługo, bo 28 luty. Więc nie wiem, jak Early Access demo może być, słuchajcie, skoro to ma wyjść 28. Chyba że w Early Accessie 28, ale to wtedy bez sensu. Dobra. Interact. Ale z czym interact? No optymalizacja tu jest na razie źle. Leży. Dramat. Poczekajcie. No już widzę, jak kamerą się rusza. No ale dobra. Co ja mam zrobić? E. Aha. Dobra. Ej, dobra, mogę skręcać tratwą. I. Kotwica. To jest I czy L? Czekajcie, nie wiem, co to jest. Ale nie mogę jej odczepić. To jest I czy to jest 1? To jest 1. Dobra, D. R to jest Open Menu. Manage. Poczekajcie. Czekajcie, czekajcie. S hamuje. No dobra, pójdźmy. Pójdźmy. Ej, no graficznie wygląda jak te wszystkie takie, co się zamki niszczyły i tak dalej, nie? Pokażcie mi, mogę przybliżyć, jak te ludziki wyglądają? No. Tak bardzo rysunkowo. Ale dobra. No nie, no tu już ta optymalizacja, ale tak mam wrażenie, że to coś haczy. Czekajcie, bo te poruszanie kamerą kółkiem myszy. No dobra. Płyńmy, poczekajcie, bo ry to było zarządzanie, tu jest L to jest I to jest inwentory, a tu poczekajcie, bo tu mogę czymś zarządzić. To zarządźmy. Nie wiem, jaki target. Czekajcie. Ej, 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 nie, no weź. Czekajcie, co tu jest? River map. To pewnie jestem ja. Po prawej powinienem mieć zamek. Czy ja mam zamek po prawej? Mam.
Czy ja mogę przyspieszyć? Mogę! Nie chcemy chyba przyspieszać. Dobra, zobaczcie, słuchajcie, tam bym wpłynął, bo tam coś jest, widzicie? Tu, tam coś było. Mi się wydawało tylko. O, tu też coś jest. Czekajcie, dobij do brzegu. No weź tu dopłyń. Trochę jak samochód na... Nie, dobra, tu nie mogę. Stój, bo zaraz przypierniczysz w tą wyspę. A muszę odwrócić sterowanie. A dobra, już nie na demko, odwrócić sterowanie, bo do góry to jest dół. Nie wiem, niektórzy tak grają. I potrafią. Ja nie potrafię. Dobra, płyńmy szybciej. Jakaś akcja bym chciał. Tu coś się pali, jakaś fosa. Tu są jakieś statki. Tam coś jest na wodzie. Uuu. No, taki samochód na... Nie na maśle, źle powiedziałem. W takim glucie tak jakby. O, czekajcie, dobra. Reach, dobra, czekajcie, mapa. M to pewnie mapa. Nie wiem, mam jakąś wioskę. Sprawdzić. Mamy questy po lewej. No dobra, płyniemy sobie tą tratwą. Tu, weź to. Weź. Podnieś to. A E to się podnosi. Czekajcie, no tu są, weź. Dziękuję. Dziękuję. Stój. No płyń tu. Płyń. Tu są skrzynki. Nie odpuścimy żadnej skrzynki. Pieniądze na lądzie? Grzyby żółte. No, mam trochę inwentory. Nie wiem po co. Czekajcie, co tu jest jeszcze w tym menu? Style, no to jest proste. Potiony. Na razie nie wiem po co. Target. A oni obudzili się, ej. Na razie po prostu płyń. Wszyscy się podnieśli. No dobra, płyńmy do tej wioski jakiejś. No dobra, no pomysł jakiś jest na rozgrywkę. Przecież mam nadzieję, że wam pokażę cokolwiek w tym demku. No płyniemy. Może jakaś walka? No bo już widać, że można walczyć. Skoro mogę targety wybrać. Skrzynki mogliśmy podnieść. Dobra, płyńmy. O, jest. Gdzieś, są enemsy. Dobra, oni coś biją. Ja nie wiem, jak oni biją. Nie no, przycina trochę. No dobra, był. A spacją targetuję. Są tam. Dawać ich.
Ej, tu nas... Ej. Dobrze, lejemy się. Czekajcie, bo tu też jest odwrotnie. Jakiś dramat to sterowanie na razie. No nie da się wycelować. Zatop ich. Wiktory. Szybko są skrzynki. Wystarczy trzymać E, on z automatu podnosi każdy kolejny. No dobra, poczekajcie, bo teraz potkę bym chciał. Potion. Proszę bardzo. A mieliście się wyleczyć. Czemu się nie wyleczyliście? Czekajcie, zdrowie. Poproszę. No, już wyleczeni. I pięknie. To są wrogowie przede mną? Wrogowie czy nie? Wrogowie. Chodźcie tu, zbereźniki. No dobra, płyniemy sobie łodzią, a tą łódź mógłbym jakoś ulepszyć czy coś? Słuchajcie. Najlepsi są ci na wodzie, bo zostawiają lucik. Jakoś zarządzić czymś? Dobra, gin leszczu. No dobra, płyniemy. Dobra, myślałem, że to coś do podniesienia, to ta łódź zabita. Dobra, mam jakieś... Poczekajcie, a tak... Co ja tu mogę zrobić? No to nie. Ej, mogę, czekajcie. Ej, mogę? Zobaczcie. Dobra, widzę, co od razu mogę. To strzały mogą mi się skończyć? No dobra, chyba tak, poczekajcie. Czy tu było jeszcze do zarządzania? Wiecie, pokażcie mi mój inwentory. No strzał to ja mam pełno, ale mogą się skończyć, słuchajcie. Co ja tu mogę jeszcze? Mogę nimi zarządzać. Podświetla mi tych typków. Mogę mu coś dać? Ty będziesz miał Fire Arrow. Czekajcie. Ej, mogę normalnie ich ubrać, zobaczcie. Jakby miałbym oczywiście w co. Czekajcie, bo teraz tak. No a nie, no już, dobra, już wiem. Czekajcie, który to był typek? Ten ma ogniste? To ten też miał ogniste. A czemu już ma jedną, co on już wystrzelił? A nie, naładował pewnie. Dobra. Ej, no nie, bo chcę tam zarządzić jeszcze.
Inventory missions. A na razie nie mogę, dobra. No dobra, a to wykraftuję sobie jeszcze więcej strzał. Ognisty, skoro teraz dwóch będzie napierniczać. Proszę! Ile mam? I to mi się podoba. Dobra, a ten rycerz po co jest na statku? Mogę cię bić? Nie, ty jesteś. Nie do bicia jesteś. Tu już jest koleś. Proszę, z ognistych dostajesz. Nawet nie zdążysz nic zrobić. Ej, tu się schował w tym. W trawie się schował jeden koleś. Widzicie to? Dobra. Oni sami atakują. Ej, no może być fajna ta gra. Jeszcze zaraz misję zobaczymy i będę kończył, no. Niedługo gra wychodzi. Sami będziecie mogli wszystko badać. Ograć. Czekajcie, gonimy tych złoczyńców. No mierzenie wam powiem, jest wyzwanie. Nie wiem, po co mi miecznik. Muszę zobaczyć zaraz, co miecznik potrafi jeszcze. Zarządzić miecznikiem. Bo mi go zabije. No, już cię nie ma, leszczu. Dobra, podnoś to. Jak widzimy, to jest ważne. Muzyka się podgłośniła, zobaczcie, jest. Jest, tam jest koleś, widzę cię, koleś. Dobra, do tego się nie przyzwyczaję. Ale tam jest ty, Paul. Czemu muzyka się włączyła? Widzę, że tam jesteś. Ale tu ktoś z Poison Arrow wali. Dobra, zobaczmy, zarządźmy tym. Zarządźmy tym, poczekajcie, bo mam tak. To jest łucznik, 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 łucznik. Tu jest jakiś taki spearman. Tu jest mag. Mag, możesz coś innego wziąć? A jeszcze zobaczcie. Masz mag to. Ej, potem pewnie będzie, oni będą mogli... No to jest ten mój miecznik. Mój rycerz, a po co mi rycerz? Może ktoś mi się na tratwę wpierniczy później. Słuchajcie, no dobra. O jest, widzę cię, przeciwniku. Ej, muszę się uleczyć znowu. Ej! Ja bym chętnie wykraftował sobie potkę.
Przebieg na drugą stronę? Nie, no jest po jednej, po drugiej. Co to jest? Co to mruga? Nie wiem. Czekajcie, nie wiem, co to mruga. Pij potkę. Proszę. Uznałem, że to chodzi o staminkę. Oj, za dużo wrogów. Oj, może być tu kiepsko. Cich. Wszystkich. Dobra, zobaczmy sobie jakąś misję. I może by się wykraftowało potkę jakąś na przykład. Giń, leszczu. Dobra, zobaczcie. Oni expa dostają jakiegoś? Czekajcie. Potkę, ja bym chciał stworzyć. Dobra, wziąłem, ale stworzyć bym chciał. Craft. Jest. Mana. Nie. Ej, dobrze, ale to kwiaty są na zewnątrz. To jak ja mam je podnieść? Mają jakąś jeszcze... Czy mają jakiś rozwój? Nie widzę. Dobra, mam załogę złożoną z 8 typów. Gdzie są jakieś kwiaty? Czekajcie, spróbuję gdzieś przybić do lądu. Może da się w tej grze. Na przykład tu. Zobaczcie, tu sobie podpłynę. Jedyneczka. Dobra, jest. Wyłaź. O, kwiaty, bierz te kwiaty. Nie można. Pewnie, nie wiem, czy można z tym dochodzić, ale to jest wrogów. Ej, no gra się przyjemnie, słuchajcie. Kolejne demko i dobre demko. Co prawda nie wiem, co tu miało być dalej. No dobra, tu kwiaty jakieś z tego biorę, z tych wszystkich gości. No dobra, i zobaczcie. Zabijamy. Spróbuję teraz, może będę mógł stworzyć. Pewnie jakaś taktyka na zabijanko. Tu jest, poczekajcie. Menu jeszcze trochę bardziej intuicyjne. Nie mogę. Mam klowery już. Nie mam fiarinę. Dobra, słuchajcie, no nie będę dalej grał. Psuł wam zabawy. Widzicie, jak to wygląda? Ej, nie jest źle. Kolejna gra ląduje na wishlistę i zobaczymy. Dobra, <laughs> ten festiwal w ogóle obrodził bardzo fajne gry. Dobrze przygotowane przede wszystkim są. Jest i menu i to wszystko już jakby działa, więc jest ok. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Nara.